Teraz chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób za pomocą JavaScriptu dodać jakieś elementy na stronie. Pamiętajcie, że ja tutaj nie będę Wam pokazywał wszystkiego związanego z JavaScriptem. Ja tak bardziej pokazuję Wam rzeczy, które można wykorzystać w WordPressie później i na naszej stronie. Coś, co będziemy często wykorzystywać. Nie będziemy się zajmować jakimiś tam drobnostkami, z których mało kto korzysta. Bardziej chciałbym skupić się na czymś, co często będziecie spotykać w sieci. No i teraz chciałbym zrobić takie wprowadzenie właśnie do tego, w jaki sposób tworzyć jakieś elementy z różnymi klasami i tak dalej na stronie, ponieważ to na pewno Wam się przyda. Załóżmy, że po kliknięciu na przycisk będę chciał utworzyć jakiś nowy div tutaj pod spodem z jakimś dodatkowym tekstem. Więc tutaj, gdzie mamy button, możemy sobie dodać onClick event, czyli kliknę sobie onClick i powiedzmy, niech nasza funkcja nazywa się addDiv. Zapiszemy sobie, przejdziemy do pliku JS. Twórzmy sobie teraz funkcję właśnie o nazwie addDiv i tutaj będziemy chcieli stworzyć sobie nową jakąś zmienną. Niech to będzie na przykład let div, to się równa i tutaj dodamy sobie dokument, ponieważ tutaj chcemy stworzyć ten nasz element i dajemy create element. I tutaj jako argument wybieramy, że mamy stworzyć sobie diva. Więc robimy coś takiego. Zobaczmy, czy w ogóle to zadziała. Przejdźmy sobie tutaj, odświeżmy, damy click me, teraz sprawdźmy inspect. Zobaczmy, czy jakiś div się tutaj utworzył. No i jak widzicie, nie ma tutaj żadnego diva. Dajemy click me i nic tutaj się nie pokazuje, prawda? Nic się tutaj nie dodało, ponieważ jeszcze musimy powiedzieć, kto ma być rodzicem tego diva, gdzie ten div ma być umieszczony. Więc teraz na dole wpiszemy sobie coś takiego, że document, następnie body i damy append child i wybierzemy właśnie tego naszego diva. Zapiszemy, wrócimy tutaj jeszcze raz, odświeżymy stronę, klikniemy na click me i zobaczcie, że na dole pojawił się ten nasz div. Damy jeszcze raz, jeszcze raz i kolejne divy się tutaj pokazują. Odświeżę stronę, żeby wrócić do tego, co było, ponieważ poza tym możemy tutaj jeszcze dodać pełno różnych rzeczy. Możemy wpisać sobie div, możemy dodać do tego ID. Powiedzmy, niech to ID wynosi Na przykład test. Więc damy sobie średnik, przejdziemy tutaj, odświeżymy, damy click me i zobaczcie, mamy div ID test. Oczywiście, tak jak jest to teraz, nie do końca może to działa prawidłowo, ponieważ jak kliknę sobie znowu, to dodaje mi kolejny div o takim samym ID, co jest oczywiście błędem, nie powinny być przynajmniej dwa elementy o takim samym ID, no ale przynajmniej wiecie, jak to zrobić, tak? To oczywiście moglibyśmy sobie dać instrukcję warunkową, żeby wykonało się tylko jeden raz, ale teraz załóżmy, że chcemy dodać sobie klasę, więc w jaki sposób dodać klasę zamiast ID? Możemy dodać class name. Zapisać i teraz jak sobie odświeżymy, damy click me, to zobaczcie, że dodajemy div o klasie test i tutaj już wszystko jest w porządeczku. Gdybyśmy chcieli dodać na przykład więcej klas, to oczywiście tutaj po spacji możemy sobie dodawać jakieś jeszcze inne klasy, na przykład, nie wiem, main, tak, zapiszemy sobie, przejdziemy tutaj, odświeżymy, dajemy click me, zobaczcie, że dodaje nam test main, tak, ile razy byśmy nie dodali, to dodaje nam kolejne. Jeszcze moglibyśmy też dodać kolejne klasy, na przykład za pomocą class list, tak, to nam podaje wszystkie klasy, które już istnieją. I do tego możemy sobie dodać jeszcze jakąś kolejną klasę, na przykład klasa 3. Ja tutaj dałem spację przed tym, żeby tutaj nam się to połączyło ładnie, tak, żeby jedna z drugim się nie skleiła. I teraz jak sobie to zapiszemy, odświeżymy, click me, to zobaczcie, że już mamy tutaj kolejne klasy, prawda? Więc w taki sposób możemy to zrobić. Dodatkowo możemy dodać coś do środka jeszcze, na przykład jeżeli chcemy od razu do tego diva wstawić jakiś tekst, to możemy sobie dodać text content, to się równa i powiedzmy jakiś tekst. Teraz sobie odświeżymy, dajemy click me i zobaczcie, że tu na dole już się pojawiła wtedy zawartość tego. A gdybyśmy chcieli na przykład dodać wewnątrz takiego diva jakiś paragraf, powiedzmy, to możemy to zrobić za pomocą innej metody, ponieważ text content dodaje tylko tekst, a jeżeli chcemy dodać jeszcze jakieś znaczniki HTML, to powinniśmy użyć inner HTML. I teraz możemy sobie tutaj dodać na przykład paragraf, czyli dajemy znacznik rozpoczynający i kończący. Wrócimy sobie tutaj, odświeżymy, dajemy click me i zobaczcie, że tworzy się to już jakoś jako paragraf, który jest wewnątrz tutaj naszego diva. Oczywiście gdybyśmy chcieli tutaj dodać, to też możemy sobie jeszcze dodawać klasy jakieś i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jeżeli cudzysłów jest zewnętrznym, to teraz musimy dodać sobie apostrof i to będzie jakaś tam klasa, prawda? Zapiszemy sobie, odświeżymy, cyk i tutaj powinniśmy dostać właśnie paragraf o klasie klasa. No i super.
Czyli w taki sposób możemy dodawać sobie jakieś poszczególne elementy. Tutaj pokazałem Wam, jak dodać akurat diva, ale to nie musi być div, to może być na przykład span. Odświeżymy sobie, click me i dostajemy spany. To może być na przykład też paragraf. Dajemy sobie cyk, odświeżamy, tak? Może dam inspect, żeby to było widać. I zobaczcie, dostajemy dokładnie to. W taki sam sposób możemy tworzyć buttony i wiele innych elementów HTML. A gdybyśmy chcieli usunąć na przykład jakiś element, to możemy to zrobić za pomocą remove. Czyli na przykład jeżeli chcielibyśmy usunąć jakiś element, to dajemy sobie div, a następnie remove i to usunie nam ten element. Tyle, że oczywiście w tej chwili to by nie miało sensu, bo jakbyśmy sobie przeszli tutaj i klikniemy, tak, to cokolwiek nam się tutaj utworzy, to od razu usunie, <laughs> więc no totalnie bez sensu. Ale możemy na przykład stworzyć sobie teraz taką funkcjonalność, że po utworzeniu tych paragrafów, kiedy klikniemy na nie, to wtedy one mogą się usunąć. To może na razie te klasy tutaj dodatkowe pousuwam, tylko zostawię sam test. I teraz, kiedy utworzymy sobie taki element, to możemy do niego dodać kolejny event listener, czyli damy sobie div i możemy dać add event listener, czyli będziemy chcieli po kliknięciu na niego usunąć ten element. Czyli tutaj damy sobie click, a następnie chcemy wywołać jakąś funkcję. Powiedzmy, niech to będzie delete div. I teraz poniżej dodamy sobie taką funkcję, czyli wpiszemy sobie function, a następnie delete div. Przechodzimy do ciała funkcji, no i chcemy usunąć ten element, na który klikniemy, więc dajemy sobie this, a następnie remove. Coś takiego. No i teraz zapisujemy, wracamy tutaj, odświeżymy click me, czyli stworzymy kilka tych elementów i jeżeli kliknę na któryś z nich, to zobaczcie, że usuwają nam się jeden po drugim. I super.